Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was do coczwartkowej aktualizacji. I dzisiaj zacznę od takiego ogólnego tematu, który każdy z nas w tej chwili chyba znowuż po raz kolejny doświadczył coś na kształt déjà vu, czyli mamy kolejny raz lockdown. Ja wspominałam w prognozie marcowej, że rzeczywiście marzec w większej części ma być spokojny, ale że jest potencjał na jakieś wydarzenie pod koniec, pod koniec marca, czy może raczej w drugiej połowie marca. Czeka nas bardzo ciekawy tydzień, ale o tym przyszły tydzień, ale o tym powiem więcej Wam w poniedziałek. Natomiast już w weekend możecie zauważać pewne symptomy nowych okoliczności na przestrzeni. Te symptomy to jest przede wszystkim zdecydowana większa motywacja do działania, po pierwsze, a po drugie będzie więcej się rzeczy działo, może inaczej, będzie więcej rzeczy wymagało naszej interwencji. Więc tutaj ten czas, wyjście zza kurtyny teraz zaczyna się, takie wyjście, wyjście z takiego świata pół snu, pół jawy, przytomności. To wszystko, co przerobiliśmy sobie, szczególnie w zeszłym tygodniu, bo zeszły tydzień był bardzo głęboki i taki bardzo mm, ciekawy pod kątem wewnętrznych procesów. Tak w tym tygodniu przecieramy trochę te oczy ze snu i, i w przyszłym tygodniu będziemy już mocno, zaczynamy mocno działać, zaczną się dziać wydarzenia, które na nas te działania będą wymuszały. Ja jak zwykle jakby tutaj się skłonię ku temu, co, co naszemu schematowi, natomiast tutaj mam ten pierwszy punkt, proces. I chciałam Wam zrobić taką aktualizację samego w sobie procesu, ponieważ ja też jak w związku z tym, że go regularnie badam, to co się dzieje, to też moje zdanie czy moje przekonanie na temat trwającego procesu się zmienia. Więc po pierwsze, w tej chwili jesteśmy na takim, na takim trochę rozdrożu. Rozdroże, znaczy już o tym, na tym rozdrożu to już jesteśmy od, od tak naprawdę bardzo dawna, ale jeszcze z innej perspektywy Wam to miejsce na przestrzeni chcę opisać. Słuchajcie, więc tak, proces, proces w związku z tym, że jest globalny, on jest nie tyle co globalny, co też dotyczy całej okolicy samej planety Ziemi, a więc także również naszej, powiedziałabym, coś na kształt kosmicznej rodziny. Zacznę od zewnętrzności, a potem skończę na naszej planecie. Więc faktycznie docierają do, do mnie informacje, że różne, różne powiedzmy istoty, tak jak ja to nazywam, negatywnie zorientowane, odchodzą, tudzież jeszcze zostawiają za sobą zgliszcza. To jest naturalny proces wynikający z opuszczenia przez Ziemian, opuszczania, bo jesteśmy w trakcie opuszczania przez Ziemian, powiedzmy, pewnego obszaru zobowiązań, w którym do tej pory żyliśmy. To jest coś na... My mamy taki efekt na co dzień w życiu naszym, jakby objawiający się mniej więcej w ten sposób. Jeżeli chcecie coś zrobić nowego, chcecie zrobić coś swojego, coś samodzielnego, coś zupełnie odjechanego, co wynika z Was, czyli tak, z czego, z Waszego trzeciego poziomu, z tej czakry serca, Wasze otoczenie może często reagować w ten sposób. Co ty robisz? Bez sensu, głupotami się zajmujesz, po co ty będziesz to pieniądze inwestować, po co ty na to poświęcasz czas i uwagę? Daj sobie zupełnie spokój. Wróć tu do nas i siedź tu z nami. I to jest dokładnie to, z czym my się w tej chwili zmierzamy, czyli my jako Ziemianie musimy wyjść, wyjść na jakby indywidualną ścieżkę. My mamy się stać suwerenną, autonomiczną, samodzielną cywilizacją, bez jurysdykcji nad sobą, takich, aż takich na takiej zasadzie, bo jurysdykcję zawsze będzie ktoś nad nami, to jest oczywiste, ale my nie będziemy już tacy zupełnie podlegli, ulegli, a przede wszystkim bierni. I teraz tak, to jest ten nasz cel jako cywilizacji, a teraz y, miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy. Na dany moment wiemy, czego nie chcemy. E, czyli ym, mamy te swoje różne hasła, które tak chętnie skandujemy na protestach i tak dalej. Y, to jest jeszcze za mało. Tu nie o to chodzi, żebyśmy, my już wiemy, czego nie wiemy, więc my jesteśmy na etapie wychodzenia z tego drugiego poziomu, ale to jest jedna rzecz bardzo ważna. Wciąż jeszcze nie wytworzyliśmy algorytmów, które by spowodowały nowy sposób myślenia. A na czym ten nowy sposób myślenia polega? Na takim zachowaniu polegającym na takim, na może zachowaniu, sposobie myślenia opartym o zaufanie do siebie i realizacji siebie. Tak Wam taki przykład dałabym z życia wyjęty, który polega na tym. Jeżeli ktoś coś ode mnie chce i ja wykonuję mu tą, to, tą pracę i ta osoba chce mi za to, za, dla mnie to nie był żaden problem, dla mnie to była jedna rzecz z wielu, coś zrobiłam po drodze, spoko, i ten ktoś chce mi zapłacić. I mm, ja nie czuję powodu, nie mam, nie mam poczucia długu, nie mam poczucia y, jakiegoś bałaganu w tym temacie. Ja mówię, okej, jest okej, jest spoko, jest w porządku. A ktoś mówi, no dobra, no to słuchaj, to super, to, to ja ci nie zapłacę i w ogóle, yy, i fajnie. I teraz dlaczego ja mam takie podejście do tego? Dlatego, że ja mam poczucie, że mi przestrzeń każdą rzecz, którą ja zrobię, odda z poziomu samej jakby mojej, mojego zarządzania moimi potencjałami. Jeżeli ja coś zużyłam, yy, zrobiłam coś dla kogoś, to to do mnie wróci z przestrzeni. Przy czym uwaga, oczywiście teraz możecie powiedzieć, no tak, ale przecież ty też pracujesz z ludźmi, bierzesz pieniądze za to, to powinnaś wszystko robić za darmo.
No słuchajcie, no nie, bez, bez przesady, dlatego że przestrzeń też nie lubi nagminnego naciągania długów. Przestrzeń zatyka coś takiego, jeżeli daje Ci możliwości spłaty swoich długów, czyli ktoś chce Ci się odwdzięczyć, ktoś Cię zaprasza na coś, ktoś chce coś dla Ciebie zrobić, a Ty to ciągle odrzucasz, to to jest z kolei blokada. W takiej sytuacji, kiedy tworzy nam się blokada, przestrzeń zaczyna obcinać powód, który, z którego jakby zaczyna się tworzyć dług. Przestrzeń wcale nie dąży do tego, żebyśmy mieli długi. Przestrzeń ma za zadanie wszystko harmonizować i wszystko doprowadzać do symetrii. No tyle, jeżeli chodzi o, o nasz proces. No jeżeli już, to jeszcze dodam, że wciąż szukamy tego algorytmu. My mamy się nauczyć ufać w tej przestrzeni, mamy się nauczyć ufać sobie, nie innym, tylko sobie. Nie mm, pobierać informacje z zewnątrz, bo musimy je pobierać z zewnątrz, musimy się weryfikować, ale też musimy mieć to poczucie tego swojego rdzenia, tej swojej tożsamości. Każdy z nas ma inny. I właśnie nie o to chodzi, żebyśmy byli tacy sami. Tu chodzi o zrozumienie różnorodności swojej. Tu chodzi o to, że każdy z nas, my się nie możemy tak cały czas tak samo rozliczać ze wszystkiego. Każdy z nas ma inne ceny, każdy z nas ma inne wartości, każdy z nas ma inny system wartości. Generalnie w całym procesie polega na tym, żebyśmy my się nauczyli, żebyśmy my odkryli algorytmy, które powodują budowanie tej przestrzeni w nas samych, budowanie tego poczucia nas samych i rozumienia i akceptowania różnorodności w nas samych, czyli każdy z nas jest inny, ale to ma służyć do, do podejmowania odpowiednich decyzji, na które jeszcze nie jesteśmy gotowi. Tyle jeżeli chodzi, no teraz, tyle jeżeli chodzi o proces, wreszcie skończyłam tą myśl, natomiast teraz już przejdę do samego w sobie schematu. Jeżeli chodzi o środowisko, w środowisku w tej chwili są grube niepokoje, gniew, poczucie takiego mm, troszeczkę rozpadu. Zaczynają szukać ludzie powodów, ale niestety wciąż jest też duży marazm, czyli jest przyjmowanie coraz, coraz większą jakąś taką obojętnością, coraz większych ograniczeń. No cóż, trwa to tak samo jak trwało, więc lecimy dalej. Relacje. <clears throat> W relacjach chciałabym zwrócić Waszą uwagę na pewien aspekt. W relacjach chciałabym, żebyśmy zwrócili uwagę na ten moment, kiedy nie dostosowujemy się do innych, ale też nie zmuszamy innych, żeby dostosowywali się do nas. Jeżeli się okazuje, że w jakimś miejscu, w jakiejś sytuacji się znajdujesz w tej chwili, w której się pojawia osoba, która Ci absolutnie nie pasuje, to zaznaczam, że bardziej Ty nie pasujesz do tej, do tego miejsca, aniżeli ta osoba, jeżeli ta osoba szczególnie odnosi sukcesy w tym miejscu. Mam na myśli jakąś taką sytuację w pracy. Było Wam, okej, może być taka praca. I nagle się pojawiają ludzie w Waszej pracy, którzy odnoszą sukcesy, ludzie ich szanują, doceniają.
a wy nie odnosicie aż takich sukcesów, a w ogóle to ta osoba was bardzo drażni i denerwuje. Co się dzieje w takiej sytuacji? To się dzieje tak, że ta osoba jest zweryfikowana z tym miejscem, powiedzmy zweryfikowana jest z tą firmą, ona jest jakby ucieleśnieniem tej firmy, a co za tym idzie, skoro was denerwuje, a wy nie odnosicie sukcesów, tylko tam tak siedzicie, bo siedzicie, to dla was jest to informacja zwrotna, że wasz <laughs> czas w tej firmie w pewnym sensie dobiegł końca. I wy już, już wtedy jest czas na zmiany. <clears throat> Kariera. Kariera y, im bardziej będzie wynikała z waszych wartości i z waszego poszukiwania, a przede wszystkim z waszego zaufania przestrzeni i sobie, y, z waszego poczucia, że nie musicie być tacy rozliczeni. Wiecie, mnie ostatnio mm, gdzieś ktoś powiedział, y, co mnie tak jakoś utknęło w głowie i mi się to bardzo nie spodobało, pod, pod żadnym względem. Y, kochajmy się jak ludzie, liczmy się jak Żydzi. No nie, nie. To nie o to chodzi. Kochajmy się jak ludzie, liczmy się jak ludzie i liczmy z przestrzenią się jak, jak istoty. O to chodzi, żebyśmy byli, żebyśmy używali na co dzień więcej tych treści. Bo nagle się okazuje, kiedy zaczynamy tworzyć jakiś projekt, z czym ja się tutaj wielokrotnie już spotkałam, okazuje się, że kiedy tworzymy jakiś projekt, bardzo szybko sprowadzamy się dokładnie do tej samej sytuacji, w której tak bardzo nie lubimy, w której jesteśmy teraz w Matrixie, czy jesteśmy w, kon- w kontekście aktualnej sytuacji w Polsce na przykład. Bardzo szybko się okazuje, że my zaczynamy używać dokładnie tych samych schematów i jesteśmy wtedy po stronie, um, jesteśmy tymi rządzącymi i nam się nie podoba wtedy to samo, co się nie podoba teraz. Także słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, bo zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę oni czy oni, że to, co się dzieje, to jest obraz tego, co się dzieje w nas. Yy, kreacja. Przypominam, kreacja ma dotyczyć Ciebie, Twojego procesu, Twojej przestrzeni. Ona nie może wymuszać na innych zmian. Ona może tworzyć nowe rzeczy, w których ewentualnie ktoś się odnajdzie lepiej lub mniej, ale Wy nie możecie kreować na przykład nowego partnera, <laughs> czy kreować jakiegoś nowego, nie wiem, że jakiejś zmiany w kimś, że ktoś, że, że kreuje się, na przykład ktoś się ma zmienić, że na przykład budzicie się rano i, i nie ma procesu, <laughs> a to nie o to chodzi. Nie, kreacja musi wynikać z Was, ona ma być dopasowana do potrzeb. No i na koniec Ty. Ty jako istota. Ty jako istota w tej chwili zaczynasz czuć coraz bardziej się pewny siebie, zaczynasz, powinieneś zacząć się łapać na e, takim starym sposobem myślenia, który chcesz odrzucić. Zaczynasz być sobą, zaczynasz się utożsamiać sam ze sobą i zaczynasz próbować puścić się, tak położyć się na, na przestrzeni niczym na wodzie. Mogłabym to po, porównać do takiego poczucia położenia się na plecach na wodzie, na przykład na jeziorze czy na basenie, kiedy mm, czujemy tą wyporność, czujemy, że, przez, że nas ta woda utrzymuje, chociaż tego nie widzimy. To to jest takie, żebyśmy, tylko że ufamy, ufamy tej wodzie, ufamy, wiemy, ufamy prawom fizyki, wiem, że tak będzie. Także tego Wam życzę na najbliższy czas i cóż, i słyszymy się w takim razie w poniedziałek. Życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się, hej.